Twój nowy Renault Captur jest wyposażony w układ wykrywania przeszkód z czujnikami ultradźwiękowymi zamontowanymi w zderzakach, który pomaga wykonywać wszelkie manewry parkowania. Czujniki mogą być rozmieszczone na trzy różne sposoby, zależnie od wersji wyposażenia samochodu. Z tyłu, z przodu i z tyłu, wokół całego pojazdu. Ten układ pomocy przy parkowaniu cały czas skanuje otoczenie podczas jazdy z prędkością poniżej dziesięciu kilometrów na godzinę. Po włączeniu biegu wstecznego oraz po wykryciu przeszkody w trakcie jazdy do przodu zobaczysz ten obraz. Asystent parkowania i funkcja wykrywania przeszkód będą wtedy pomagały w manewrowaniu, szczególnie podczas parkowania. W jaki sposób? Mierząc odległość między Twoim pojazdem a przeszkodą za pomocą czujników ultradźwiękowych. Ten pomiar skutkuje emitowaniem sygnałów dźwiękowych, których częstotliwość rośnie wraz ze zbliżaniem się do przeszkody. Fragmenty otoczki w sąsiedztwie przeszkody zmienią wtedy kolor z zielonego, gdy przeszkoda znajduje się daleko, na pomarańczowy, gdy przeszkoda jest blisko. Kiedy przeszkoda znajdzie się tylko mniej więcej dwadzieścia do trzydziestu centymetrów od pojazdu, sygnał ostrzegawczy będzie emitowany ciągle, a otoczka w sąsiedztwie przeszkody zmieni kolor na czerwony. System wyłączy się po przekroczeniu dziesięciu kilometrów na godzinę. Analogicznie asystent parkowania wyłączy się, jeśli pojazd pozostanie nieruchomy dłużej niż pięć sekund, na przykład w korku. Wreszcie wyłączenie układu nastąpi po zmianie przełożenia na neutralne lub w skrzyni automatycznej na N lub P. Można także ręcznie wyłączyć asystenta parkowania, na przykład jeśli czujnik jest zasłonięty dyszlem holowniczym lub przyczepą. W tym celu w systemie multimediów EasyLink przejdź do menu Ustawienia. Następnie na zakładce Pojazd kliknij opcję Asystent parkowania. Na koniec przestaw przełącznik do pozycji Wyłącz w strefach, które chcesz wyłączyć. Przedniej, tylnej i lub bocznych. Jeśli masz pojazd bez systemu nawigacji, naciśnięciem tego przycisku wyłączysz sygnał dźwiękowy oraz wyświetlanie obrazu na tablicy wskaźników. Istnieje możliwość wyciszenia dźwięku układu lub zmiany jego głośności. W tym celu przejdź do menu Ustawienia, wybierz opcję Systemy pomocy przy parkowaniu i kliknij opcję Dźwięk. Następnie za pomocą przycisków plus i minus zwiększ lub zmniejsz głośność albo w ogóle włącz lub całkowicie wyłącz dźwięk. Można nawet wybierać różne rodzaje dźwięków alertów.
Do poprawnego działania układu jest konieczne niezakłócone pole widzenia czujników, to znaczy nie mogą one być zalepione brudem, błotem, śniegiem i tak dalej. Jeżeli układ wykryje usterkę, po każdym załączeniu wstecznego biegu przez około trzy sekundy rozlega się sygnał dźwiękowy, a na tablicy wskaźników jest wyświetlany komunikat „Sprawdzić system pomocy przy parkowaniu”. W takim przypadku należy się skontaktować z przedstawicielem Renault. Na koniec pamiętaj, że jest to tylko system wspomagający i w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Podczas wykonywania manewru zawsze licz się z możliwością zaistnienia nieoczekiwanych zdarzeń oraz z obecność przeszkód takich jak kamienie czy słupki, które są zbyt małe lub cienkie, aby system je wykrył. Teraz już znasz wszystkie zalety funkcji wykrywania przeszkód i asystenta parkowania dostępnych w nowym Renault Captur, które znacznie zwiększają komfort użytkowania. Życzymy szerokiej drogi w nowym Renault Captur.